W wolnym czasie, co pani lubi robić?
Pływać, spacerować, tak, na rowerze jeździć.
Pływa pani w tym wieku? Czy jest pani szczęśliwa?
Tak jestem, proszę.
Jaki powód? Czy pani taka radosna i tak dalej? Jak to zrobić?
Proszę pana, cieszę się, że żyję. Mam siedemdziesiąt lat i żyję, to ludzie w tym wieku już, już nie ma ich, a ja żyję, wie pan. Także ja się
Ogólnie, ogólnie, że pani wstaje rano, tak? Już pani się pani tam cieszy już. Tak?
tak cieszę się właśnie, tak, samym życiem, że wstałem rano.
Że pani wstała z rana. A oprócz takiego, no nie wiem, pogoda, takie rzeczy, kawa, herbata, jakaś muzyka. Co, co, co panią tak cieszy jeszcze oprócz tego?
Proszę pana, no pogoda mnie cieszy, słoneczko tak.
Słoneczko jak świeci rano.
No, no i samo to, że, że wie pan, że chodzę, że chodzę.
Jak dbać o zdrowie w pani wieku?
Dbać, wszystko, trzeba, trzeba jeść jak najmniej leków.
Tak.
Trzeba umieć sobie ugotować, zadbać o siebie, odpowiednio się odżywić.
No jak pani, jak pani na przykład zachoruje, to co pani jakieś takie naturalne bierze?
Wie pan, no jak nie, jakoś nie choruję, a jak...
Jakiś miód, takie rzeczy, czosnek, takie rzeczy pani bierze bardziej.
O, wszystkie, no oczywiście, te wszystkie rzeczy biorę. A wszystko biorę. Pilnuję bardzo odżywiania.
Jak pani wspomina lata młodzieńcze? dwadzieścia lat pani miała, jak pani wspomina? Ciężko było w tamtych czasach?
Wie pan co?
Jakie to były lata?
Powiem panu, że no nie wiem, no jakoś trudno mi sobie to skojarzyć, no. Byłam młoda.
Dobrze pani wspomina?
No dobrze, dobrze, bo to młodość.
Ale pod jakim względem tak pani dobrze wspomina?
No wie pan, no człowiek cieszył się nadzieją, że, że jest młody, że, że, że pożyje, no. I taka nadzieja budowała. I to, i, i psychika właśnie, trzeba mieć taką nadzieję, że będzie dobrze, będzie lepiej, dadzą więcej tych pieniędzy.
A skąd pani bierze taką aurę pozytywną, że pani tak
Z Biblii, proszę pana, z Biblii. Czytam Biblię bardzo często.
poleca pani wszystkim?
Tak, polecam Biblię, to jest bardzo mądrość Boża.
Jeszcze takie pytanie, jakie pani ma zainteresowania na emeryturze? Tak w wolnym czasie, co pani lubi robić?
Pływać, spacerować, tak, na rowerze jeździć.
Pływa pani w tym wieku?
Także radzę, tak, radzę sobie dużo.
Dużo pani jeździ na rowerze?
Wszędzie jeżdżę.
Czy teraz na wiosnę pani będzie korzystać?
Będę korzystać.
A jeszcze czego pani żałuje w życiu na przykład? Pani mogła cofnąć czas?
No ja wiem czego. No wie pan, mam rodzinę, dzieci, wnuki, prawnuki, no to ważna, bardzo ważna.
Rodzina ważna?
Jest mąż i także wszystko dobrze, no.
Czy jaki... Jak się szanować w związku, w małżeństwie?
No jesteśmy już, wie pan, no czterdzieści lat jesteśmy już.
Ile lat? Mniej więcej. Jak to zrobić? Bo to jest tyle rozwodów teraz.
Proszę pana,
Na przykład szanować się, no jakie pani rady takie by dała?
szanować się. Trzeba rozumieć drugiego człowieka, trzeba go dokładnie rozumieć, wysłuchać i go, y, musi być wymiana myśli między mężem a żoną.
A pani się na przykład kłó- kłócą się państwo na przykład w małżeństwie?
Wie pan, no raczej nie, raczej nie, nie, nie.
Raczej, raczej nie.
Już pójdę, bo mi się śpieszy.
A jakie pani, jakie pani ma marzenia jeszcze w skrócie?
Marzenia, no żebym jeszcze pożyła trochę.
I jakie zasady dla młodych? Tak jak pani mogłaby coś polecić młodym? Jak żyć młodym?
Bym zaleciła młodym.
Czego pani mogę życzyć na koniec?
Zdrowia.
Dużo zdrówka, miło się rozmawiało.
Nawzajem.
Lecę dalej, a pani w tą stronę, to ja w tą. Internet. A pan jest szczęśliwy?
Dokładnie.
Yy, czym to spowodowane?
Proszę?
Dlaczego jest pan szczęśliwy? Yy, czym jest dla pana szczęście?
Bo przeżyłem w spokoju tyle lat. Całe sześćdziesiąt.
Tak? Te, a teraz się panu lepiej żyje na przykład niż wcześniej za komuny na przykład i tak dalej.
Nie ma porównania. Na plus.
Yy, co się zmieniło?
Wszystko.